Cześć kochani, z tej strony Zfisiowani i dziś jest 17 maj, czyli moje 16 urodziny i z tej okazji przyszła do nas wielka paczka urodzinowa od Natalii Lucky Candy Zoe. Link do jej Instagrama oczywiście będzie w opisie i zaraz ją sobie otworzymy i pokażę Wam, co jest w środku. Z tego co wiem, jest tam trochę rzeczy dla mnie i trochę dla fisiaków, więc nie wiem, czy wszystkie rzeczy Wam na pewno pokażę, ale to, co będę mogła, na pewno Wam pokażę. No i myślę, że zapraszam do oglądania. <laughs> Tam z tyłu, jak widzicie, za paczką leży sobie Ami. Timon akurat jest teraz w klatce, poszedł sobie jeść siano. I widziałam już, że tutaj mamy taką karteczkę. Jeszcze nie patrzyłam dokładnie, co tutaj jest, więc tutaj jest taki o napis. I z drugiej strony taki uroczy rysunek z fisiakami. Naprawdę przepiękne. Dziękujemy bardzo. Na pewno gdzieś sobie to zachowam. Na razie jeszcze nie mam za bardzo gdzie powiesić, ale jeśli będę miała, to na pewno gdzieś powieszę. No i teraz myślę, że zrobię timelapse, jak to otwieram z tej folii. Ok, a więc obie paczki już są zdjęte z folii, tutaj już je otworzyłam. Folię sobie wzięłam tam na bok, żeby mi nie przeszkadzała. I myślę, że na początek sprawdzimy sobie tą mniejszą paczkę. Tam z tyłu Timon trochę szeleści folią, więc chyba to zabiorę. <laughs> Ok, a więc najpierw sprawdzimy sobie małą paczkę. Fisiaki jak zawsze muszą mi pomagać przy otwieraniu paczek. To już jest standardzik. <laughs> I w tej mniejszej paczce tutaj widzę, że mamy bardzo dużo liści wierzby. No chodźcie, czekajcie, czekajcie. Proszę bardzo. Niech sobie trochę podjedzą. I tu widzę, że jest coś jeszcze. O, tu jest jeszcze lucerna. Także dziękujemy bardzo. I oni, dobra, zostawię im to może, żeby sobie trochę podjedli. I zabiorę się za otwieranie tej większej paczki. Okej, oni sobie tam z boku jedzą. Mam nadzieję, że nie będą bardzo tym hałasować. A ja zabieram się za otwieranie tej paczki. <gasps> O kurczę. Jezus, tu jest, widzę już mnóstwo rzeczy. Zaraz wam wszystko pokażę. Ale pierwsze jest tu sianko dla niejadków, ogromne. Fisiaki je kochają. Mogliście zobaczyć na poprzednim odcinku Stevo. W sumie nigdy tego nie używałam, więc tutaj może Wam się pokażę karta z tym odcinkiem, jak otwieraliśmy paczkę Stevo. Fisiakom to sianko mega posmakowało, także bardzo się cieszę i bardzo dziękujemy za nie.
Przejdźmy dalej. Może weźmiemy to. Tutaj mamy rumianek, ale to jest w ogóle uroczo zapakowane, takie fajne pudełeczko. Na pewno nam się przyda, bo pudełeczek nigdy za wiele. I piękna etykietka. Przyklejona też piękną tasiemką. <laughs> Także super. I akurat rumianek nam się już kończył i dodałam tam resztkę do mieszanki kwiatowej, więc na pewno nam się przyda. Przechodzimy dalej. I tutaj mamy coś, na co już od jakiegoś czasu czekałam. O wow, ale tutaj w telefonie jest to opakowanie takie strasznie czerwone, ale na żywo jest ono bardziej różowe. Ale są to tabletki takie z papai, które są dobre przy linieniu. Właśnie czekałam na nie jakiś czas, fisiaki teraz właśnie linieją, więc myślę, że to będzie mega pomocne. A Ami ma tendencję do zatykania się, bo już kilka razy jej się zdarzyło, że się zakłaczyła. Także myślę, że dla niej to będzie bardzo pomocne. I tak to wygląda. Będziemy testować i mam nadzieję, że się sprawdzą tak jak trzeba. I dalej mamy tutaj Raffaello. Ale jaki to jest... <laughs> Jeszcze piękny napis. Merci, że jesteś tu. <laughs> Jejku, dziękuję bardzo. Raffaello jest przepyszne. To jest taka wielka paka. Dziękuję bardzo. Piękne i na pewno będzie przepyszne. Następnie mamy takie wielkie tofifi. Tu jest ile? 48 sztuk, także ogromne. Jejku, kocham te napisy, dziękuję bardzo. To jest tak urocze. <laughs> Nie no, naprawdę dziękuję, mega cudowne to jest. Tutaj widzę, że jest coś takiego dla mnie, więc może sobie po prostu to wezmę. I tego akurat nie będę tutaj pokazywać, ale sobie sama zobaczę. I o mega, jeszcze widzę tam kolejne rzeczy, więc zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. I o, tu jeszcze coś jest. <gasps> O wow! Mamy tutaj ostropest plamisty. Fisiaki jeszcze nie miały okazji próbować, tylko tam chyba jakieś pojedyncze ziarenka próbowały, ale nigdy nie mieliśmy takiej większej ilości, więc mega. Ten jest z Tivo. I mega się cieszę. Bardzo dziękujemy. Dalej, czy jest tutaj jeszcze coś z tej strony? O kurczę. <gasps> Nie wierzę. Zobaczcie. To jest taka szczotka do czyszczenia z sierści jakichś dywaników. Teraz to jest napis właśnie. Szczotka do sierści. Ech, nie widać tutaj. <laughs> Muszę to odkleić. Sekundka. O, szczotka do sierści zawsze się przyda. Ale mega dziękuję. Ona jest super. Właśnie kiedyś chciałam ją kupić. W sumie no mogę nawet tutaj przetestować na jednym z dywaników. Także kamerę sobie wezmę troszkę niżej. O, Ami musi już skontrolować wszystko. Ale totalnie się tego nie spodziewałam. Mega dziękuję. Okej, powinno się trzymać. I sobie zobaczę. Tutaj chyba nie ma teraz aż tyle sierści. Chociaż, o wow! O wow! Jak to przegenialnie zbiera sierść.
Spójrzcie tylko na to. Nie no, to jest cudowne. Ja nie myślałam, że aż tak dobrze to będzie zbierało sierść. Tutaj nie było jakoś nie wiadomo ile, bo ja nie tak dawno czyściłam te dywaniki. Ale jak to genialnie sierść zbiera. No to teraz ja mogę na spokojnie kupować dywan. <laughs> Będę miała czym czyścić. Ale genialne, naprawdę dziękuję mega, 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 mega. To się na pewno przyda. Ja nawet sama kiedyś myślałam, czy tego nie kupić, ale akurat jakoś tak nie było okazji, więc mega fajne, dziękuję bardzo. Cudowne. Okej, a więc przejdźmy dalej. W ogóle jeśli komuś się chce, to możecie policzyć, ile razy w tym odcinku powiedziałam dziękuję albo dziękujemy. Jestem sama ciekawa. <laughs> Ale ja zawsze jak otwieram te paczki, to cały czas mówię dziękuję. Ale no po prostu te rzeczy są tak cudowne. Dobra, myślę, że weźmiemy jeszcze na razie tutaj. Mamy kiwi liofilizowane. Fisiaki jeszcze nigdy nie jadły kiwi takiego liofilizowanego, więc bardzo się cieszę, będą mogli spróbować. Będzie dla nich nowość, ale myślę, że im posmakuje, bo oni uwielbiają takie rzeczy Stevo. Może im nawet dam teraz, tylko sobie wezmę nożyczki i to otworzę. I dam im do spróbowania. Teraz trochę zjedli tych liści, więc nie wiem, czy będą mieli akurat ochotę na próbowanie nowych rzeczy. Ale zobaczymy. Może będą chcieli. O, Timon to chyba zawsze ma ochotę. Zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A mi wzięła tak delikatnie, a Timon się po prostu na to rzucił. Zajadają sobie. Tutaj mi jakiś kawałeczek wypadł, więc położę im tu po prostu. I otwieramy dalej, bo to jeszcze nie jest wszystko. Tutaj widzę, że też mamy kozieradkę. Chyba nigdy nie jadły. Tak, właśnie fisiaki jeszcze nigdy nie jadły, ale w ogóle to jest taki uroczy słoiczek. Mega, taki słodziutki <laughs> malutki. Mega mi się podoba, jest taki uroczy. Na pewno jeszcze spróbujemy, potem przetestujemy te rzeczy do jedzenia dla fisiaków. Dalej mamy coś przegenialnego. O kurczę, tam pod spodem jeszcze coś jest. Ale spójrzcie tylko na to. Nie, no nie gadaj. Nie, nie mów, proszę, nie. Znaczy tak, ale... <gasps> Jejciu! Zaraz wam to pokażę. Timon już się wparował na środek do tego. Ale mam tutaj przecudowne, dziergane legowisko. Zaraz sobie jeszcze przeczytam tą karteczkę. Ale jejciu, ono jest przepiękne. Spójrzcie tylko. To jest takie oto dziergane legowisko. I do tego jeszcze, ja nie spodziewałam się tego, ale są dwa tutaj na zmianę legowiska do tego pasujące, prześliczne. Nie no, te legowiska są cudowne. Ja zawsze powtarzam, że fisiaki po prostu uwielbiają te legowiska. Nie wiem, co te legowiska w sobie mają, ale naprawdę mają w sobie coś, że króliki je po prostu kochają. Więc zapraszam Was też do sklepu Handmade Natalii, na którym tam można kupić takie właśnie legowiska. Link też będzie w opisie. Także mega się cieszę i dziękuję. Jeszcze potem zobaczę, gdzie ja to ustawię. Może w sumie tutaj, gdzie był ten dywanik, to zamienię im na to legowisko, bo ostatnio lubią tutaj przebywać, więc zobaczymy. Ale nie spodziewałam się, że będą dwa legowiska. Naprawdę Nie no, dziękuję, tak mega dziękuję. Nie wiem, ile ja razy będę powtarzać, że dziękuję, ale naprawdę dziękuję. <laughs> I tu jest jeszcze karteczka. Niech się wyostrzy. Okej. Z racji, iż jesteś dwa razy <laughs> fajniejsza niż przeciętny człowiek, te legowiska są dwa i oba pasują do dzierganego, które wydziergałam sama. <laughs> Zwrotów nie przyjmujemy. No, nie będzie żadnych zwrotów, nie ma opcji. <laughs> Ale naprawdę dziękuję, ono jest prześliczne. Jeszcze takie duże. Przecież na tym to by się trzy króliki zmieściły. <laughs> Ale nie no, prześliczne. Jestem zachwycona. Naucz mnie tak. <laughs> Naucz mnie robić takie legowiska. One są prześliczne. Nie no, cudo, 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 cudo. Przegenialne. Odłożę sobie to na bok i patrzymy jeszcze kolejne rzeczy, bo to nie jest wszystko jeszcze. Okej, spójrzmy. I oto gwóźdź programu, czyli dywan. Niestety nie latający, ale mam nadzieję, że fisiaki będą na nim latać. Nie no, nie, nie mów. Ja przed chwilą nawet mówiłam, że ja chcę kupić dywan. Czy to jest ta rzecz, którą mówiłaś, że ja chcę, ale nie miałam? Myślę, że to jest to. <laughs> Jejku, prześliczny, dziękuję Ci bardzo. Ja myślałam o dywanie, ale myślałam, że nie no, co dywan? Dlaczego byś mi nie kupiła dywanu, a to... <laughs> Jejku, jaki on jest cudowny. Będzie tutaj w tym miejscu rozłożony. Ja już mam plan, bo już od dawna chcę kupić dywan i... Jestem zachwycona po prostu. Czekaj, którą tu jest stroną? To jest chyba o ta strona. Ale piękny. Nie no, śliczny. Czy coś jeszcze jest w środku? Nie, to jest tyle. Ale tych rzeczy jest po prostu mnóstwo. Ja jestem w szoku, jestem zachwycona. Teraz muszę rozłożyć sobie ten dywan, bo on jest prześliczny. Nie no, ja tak bardzo dziękuję. Ty, Natalia, zrobisz zawsze tak genialne paczki, że ja jestem zakochana. <laughs> Naprawdę mega dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. I no nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Jest przecudowne wszystko. Lecę teraz szybko rozłożyć ten dywan. Tak się prezentuje ten prześliczny dywan. Chodźcie, psiaczki. Musicie sobie obczaić dywan. Jejku, ale jest prześliczny. Ja naprawdę już od dłuższego czasu chciałam kupić dywan i w końcu jest. Ja nawet nie wiem, jak dziękować, naprawdę. Jest przecudowny. Zaraz jeszcze tutaj te rzeczy wszystkie ogarnę i pokażę Wam, gdzie wezmę to legowisko, jak je ustawię. Ale jestem ciekawa, czy fisiaki będą brykać sobie na tym dywanie, ale jest naprawdę przepiękny. Timon się jeszcze tutaj za wierzbę zabiera, więc niech sobie trochę podjedzą. O, A mi też przyszła. Także niech sobie jedzą, ja tutaj wszystko ogarnę i zaraz do Was wracam. Okej, a więc tak się prezentują wszystkie te rzeczy, które dostaliśmy. Jest naprawdę, wszystko jest przecudowne i bardzo mi się podoba. I jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. A w sumie jeszcze mogę tutaj dodać nasze te słodycze, które dostałam. <laughs> No i teraz mamy już tutaj wszystko. I wszystko jest naprawdę przecudowne. Bardzo się cieszę. Ta szczotka to jest totalne uzależnienie. Ja chwilę wcześniej wyczyściłam nią wszystkie dywaniki, legowiska, kocyk tutaj przed klatką. Wszystko wyczyściłam, co się dało <laughs> tą szczotką. Ona jest genialna i super zbiera sierść. Legowisko zaraz ustawię w tym miejscu, w którym będzie leżeć. Jeszcze nie wiem, gdzie dam to drugie, które jest tutaj na zmianę, bo właśnie zastanawiałam się, czy na razie je gdzieś schować, zostawić, żeby było właśnie na zmianę do tamtego, czy gdzieś położyć, ale w sumie może gdzieś ułożę. Ale jeszcze nie wiem do końca gdzie, ale no tak czy siak te rzeczy są wspaniałe. Dywan fisiakom już się mega spodobał, już tutaj brykały. Zaraz wam gdzieś tutaj wstawię przebitki z brykania. Po prostu było totalne szaleństwo. A więc wszystko już ogarnęłam. Tutaj wisiaki sobie, znaczy no Ami teraz sobie zajada sianko dla niejadków, Timon sobie tam leży. I teraz Wam pokażę, jak co ułożyłam. Także kocyk tutaj jest wyczyszczony, to wszystko jest wyczyszczone tą szczotką, bo bardzo mnie to wciągnęło, <laughs> czyszczenie tego. Bardzo to jest satysfakcjonujące. I tutaj dalej koło łóżka mamy dziergane legowisko z tym legowiskiem w środku w listki. Następne jest to drugie szare legowisko. Nie wiedziałam, gdzie go za bardzo dać, więc na razie jest tutaj. Ewentualnie potem gdzieś je przełożę. Tutaj dalej mamy ten chodniczek. On kiedyś był pod biurkiem, ale kupiłam pod biurko potem taki szary. I teraz ten szary tam jest. I tutaj na środku mamy przepiękny dywan. Myślę, że mimo wszystko i tak kiedyś tutaj kupię jeszcze inny dywan. Już mam taki jeden upatrzony, który chciałabym kupić, a ten wtedy poszedłby tutaj przed klatkę i myślę, żeby się pięknie prezentował. Byłyby tutaj dwa piękne dywany.
No i inne przysmaki tam schowałam tutaj. Sianko dla niejadków jest tam w szafie z drugą paczką sianka dla niejadków. No i tak to mniej więcej tutaj wygląda. Bardzo mi się podoba i myślę, że fisiaki się ucieszą. I właśnie tak to wszystko wygląda. Będziemy testować nowe rzeczy, więc pewnie też to tutaj dodam do tego filmu. No i jeszcze raz dziękuję i mega się cieszę. W sumie to myślę, że mogę się tutaj w tym momencie teraz pożegnać, a ewentualnie właśnie pewnie już widzieliście wcześniej te fragmenty, kiedy to testowałam wszystko. Po prostu jakoś tak zmontuję. Więc bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Zapraszam też na Instagrama mojego, na Instagrama Natalii i na konto na Instagramie Handmade Natalii. Tam możecie właśnie znaleźć te śliczne legowiska. No i dziękuję bardzo właśnie za oglądanie i pa pa! I myślę, że teraz sprawdzimy... Ups, zatrząsłam kamerą. A nie chcę wiedzieć, ile ty na to wydałaś. <laughs> Jaki leń! <laughs> Zajada sobie gałązkę na leżąco. No tak, kamera. Halo, halo. Aha, Timuś. Musisz skontrolować, tak? Nie wskakuj do paczki. A mi <laughs> nie hałasuj.